Witajcie czarodzieje i czarownice. Dzisiaj są ciekawostki na temat Harry'ego Pottera. Nie chodzi o jego postać znowu, tylko o całą sagę filmów i książek. Pierwszą ciekawostką. Fred i George, oczywiście Weasleyowie, urodzili się pierwszego kwietnia. Jak zapewne każdy wie, jest to prima aprilis. Drugą ciekawostką jest, Severus Snape był jedynym śmierciożercą umiejącym wyczarować Patronusa. Dursley, trzecia. Dursley to miasteczko niedaleko Londynu. Lokalizacja Hogwartu yy, została wybrana przez Rowena Ravenclaw. <clears throat> Wypijając eliksir wielosokowy, yy, osoba, osoba może się zmienić. Osoba może zmienić płeć, rasę, yy, rasę. Yy, I tam jeszcze coś tylko się nie potrafię doczytać, bo to pisała moja koleżanka. Widok. Dobrze, nie wiem. Dobrze. Szóste. Jeśli przeczytamy napisy na zwierciadle Ein Engrab, wyjdzie polski wyraz pragnienia. Przyniosę kartkę i wam to pokażę. Napiszę Ein Engrab. Ein Engrab. Dobrze. Napisałam... Patrz. Gdzie to się zaczyna? A, I, N, E, In, Garb. No to to jest właśnie tak. I przeczytajmy to teraz, moi drodzy, od tyłu. Czyli P, R, A, G, N, I, E, N, I, O. Napisałam, że wiem, że napisałam źle, bo powinnam to najpierw napisać, ale niestety napisałam pragnienia od razu. No to tyle w dzisiejszym odcinku, więc mam nadzieję, że będziecie mnie dalej oglądać. Zapraszam na Aska, chociaż na razie na niego nie wchodzę, wysyłajcie mi maile. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.